Witam Was w kolejnym odcinku z FC24. Ech, no coś wam mam powiedzieć. Mamy drugiego potma Floriana Wirtza 88. 4x4. Wysoka, wysoka tam było. Wysoka średnia. I lepsza noga prawa. Czy rzeczywiście są dwa składy na tego Wirtza? Tak. 8, 3, 8, 5. 55 tysięcy kosztuje to SBC. No, trochę więcej ludzi nie poleca tego SBC. No właśnie, w karnych 67, a on ma SPO pozycję, tak. No, zobaczcie sami. Z karnych 67, równowaga 88, staminy 90, skoczność 64, kurde. Dobra. No z tych podaniowych to crossing 8,2. No rzuty wolne 68. No czyli też malutko. To jest karta fodder typowo. Karta fodder, no właśnie zobaczyłem jego gwiazdki. On ma jakieś ciekawe playstyle. No first touch z plusem. No ma podcinki, ma fałsze, ma technikę. Ma podanie na dobieg. No ale no nie oszukujmy się, to jest karta typowo fodder. Ja mam jego potma overalla 87, więc nie wiem, czy przepalić jego niższego potma, słuchajcie. Na potma 88, słuchajcie. Bo jest to ciekawa karta. Jezu, nie SBC. Na razie nie chcę SBC. Gdzie to jest? Drużyny. Team of the Week 18. Właśnie to jest główny temat tego odcinka, czyli będziemy oceniać drużynę 18 Informów, którą mieliśmy. Jest De Jong na napadzie 84 overalla. O, Di Marco, ale 35 tysięcy kosztuje. Palacios Dzeko 29 tysięcy. Kamczyk. O, Donnarumma 53 tysiące, okej. Okay. Giroud 28, Boże, nie. Pedro Gonçalves 27 tysięcy. No, czyli informy kosztują od 27 tysięcy. No, Giroud 28,5 tysiąca. No właśnie, ja się dziwię, kurde. Hojlund 20, prawie 8 tysięcy.
Armstrong 48? Jakim cudem? No nie ma informa powyżej 100K, więc to jest troszeczkę dziwne. No Armstrong na informie overalla 83 kosztuje 48 tysięcy. No tylko tańszy jest od Gianluigiego Donnarummy. To jest bez sensu. Højlund 83, kosztujący w tym momencie 27 tysięcy. 28 tysięcy prawie. A mieliśmy do czynienia z jego kartą dynastii, która kosztowała prawie 200 koła. Więc gdzie jest sens w takim Højlundzie 83? Gdzie jest kuźwa sens? No mamy kolejną Polkę w zestawieniu Team of the Week. No nie wiem, czy kolejną, ale powiedzmy, że tak. Ewelina Kamczyk z żeńskiej francuskiej ligi. Ona ma SPO i prawe skrzydło. Dobra, ja wychodzę stąd, bo jak ja patrzę na te informy, to już naprawdę mi się chce płakać. Nie ma informa powyżej 100K. Tylko Gianluigi Donnarumma kosztujący 50 tysięcy. Zobaczmy ewolucję, czy jakieś doszły, bo jest zlikowana ewolucja dotycząca Team of the Year. Jest Icon Upgrade. No zlikowana jest ewolucja dotycząca Team of the Year. Jeszcze przyszła nowa upgrade icon. Jak wygląda Ruud van Nistelrooy? No, plus 3 do pace'a, plus 4 do shootingu, no plus 2 do overalla, plus 3 do podań, 3 do driblingu, 2 do obrony i 3 do fizyczności. Ani gwiazdek sztuczek, ani gwiazdek słabszej nogi. Ewolucja kosztuje 200 tysięcy monet, 1000 FIFA pointsów. No, 7% ludzi poleca tą ewolucję ikon. Ja pierdzielę. Rzeczywiście to wygląda jak gówniana ewolucja, bo z estetyki można się dopatrzeć, że ta ewolucja wygląda gównianie. 1000 FC pointsów. Tu trzeba ikony max 89 chyba.
No jest Alan Shearer, Sokrates, Lineker, właśnie przykładowo Van Nistelrooy, Schweinsteiger, Hagi, Van Persie, Nedved, Klose, Scholes, Gerrard, Shevchenko, Laudrup, Riquelme, Koeman, Trezeguet, Pirlo, Zola, Rush, Šuker, Lampard, Kluivert, Ballack, Seedorf, Veron i Crespo. Zobaczmy następną stronę. O kurde, jeszcze się liczę do tego ikona 86, zapomniałem. Ale jaja. Podania max 91. Tak, overall max 89. Czyli to tyle z tych ikon. Raczej. No ta ewolucja szału nie robi, jeżeli chodzi o właśnie estetykę tych ikon. Kurde, Sokrates ma 4 na 5 w tej ikonie, ale jaja. No tak samo Nedved. Tylko niektórzy zawodnicy mają później te głupie gwiazdki. Riquelme ma 5 na 4. To jeszcze jest inna bajka. Nawet te ikony 86 mają 4 na 4, co jest trochę dziwne, ale no ponoć widziałem na Instagramie, że została zlikowana ewolucja dotycząca piłkarzy Team of the Year. Ewolucja dotycząca zlikowanego piłkarza. Nie. Jezu, co ja gadam w ogóle? Zlikowana ewolucja dotycząca tematyki Team of the Year. Na przykład było brązowego piłkarza z Manchesteru City, który ma brązową kartę wynoszącą 64 overalla. Masz 15 różnych poziomów, 30 różnych poziomów, przepraszam. 30 różnych poziomów, żeby ulepszyć go do piłkarza o overallu 94. Czajcie? 30 różnych poziomów. W SBC jest Cafu. Rozbudowa pięciu obrońców 8-3+. Ulepszony potem Wirtza, Zico w SBC. Rozbudowa pięciu pomocników 8-3+. No i takie inne rzeczy. Super. Ja nie mam jeszcze gry, a ja chciałem sobie zrobić ulepszenie codziennego logowania. Superancko, nie? Jak ja się bardzo cieszę, że to już jest naprawdę.
No, będziemy prawdopodobnie na tą ewolucję czekać w ramach Toty. Jutro będzie odcinek z oceny drużyny Toty. Prawdopodobnie. Jutro ma być chyba męska drużyna Toty. Jeszcze, moi drodzy, zagłosujcie na 12 Man Toty. Nominowani są Trent Alexander-Arnold, Cristiano Ronaldo oraz Federico Valverde. A potem będziecie się pytać, kogo polecasz do głosowania na 12 pana w Team of the Year, w drużynie Team of the Year. Ja bym polecił wam, no z takich nominowanych to Cristiano Ronaldo albo Trenta Alexandra Arnolda. Federico Valverde nie polecam, bo nie wiem, ja dalej nie umiem tego rozkminić, jakim cudem chłop dostał o 4 overale więcej od FIFA 23 i jakim cudem dostał nominację na 12 Man Toty. Nie mam zielonego pojęcia. Jakąkolwiek nominację Toty. Jakim cudem? Ja bym polecił wam Cristiano Ronaldo albo Trenta Alexandra Arnolda, ale bardziej Cristiano Ronaldo polecam, ponieważ chłop zaliczył najwięcej bramek ze wszystkich tutaj strzelców, króli strzelców w 2023 roku. Naprawdę polecam głosować na Cristiano Ronaldo. Jeszcze ponoć w SBC ma być flashback Toty Bruno Fernandesza oraz pani Alex Morgan. Nie wiem, czy zauważyliście. Jeżeli nie, to zaraz wam pokażę. Wszedłem sobie na stronę FutWiki, którą naprawdę polecam sobie przeglądnąć w ramach przedpremierowych SBC lub zadań z FC24 i została pokazana ewolucja Toty, na przykład na piłkarzu Liverpoolu oceniony na 76 i można dostać chłopa, który został oceniony na 88. Tu wymagany jest overall 79 na pozycji SP. Żadnego playstylu z plusem, podania max 7.7, dribbling max 7.7 i tempo max 79. No, wow. 3 playstyle, overall plus 11. Tu trzeba naprawdę mieć jaja, żeby robić takie kurde no. <laughs> Ja pierdzielę. Jeszcze, o kurde, wyłącz te reklamy, gościu. Dobra.
Tu można nawet zrobić złote, nieświecące się karty, dodać do SBC. No i macie takiego chłopa ocenionego na 90. Zobaczcie sami. Unsung Hero. What the hell? To jest to samo, ale to też jest różny poziom to jest. Plus jedna gwiazdka do słabszej nogi. Oż ty kurde. Dobra. O, jest, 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 jest. Dobra, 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 dobra. Mamy posta dotyczącego Team of the Year 12 Man. Leaked nominees. I jak? No ta witryna jest nieosiągalna, no zaraz nie wytrzymam, zaraz. O, tutaj mamy tych nominatorów. O kurde. Mamy nominatorów na 12 Man Nominee, czyli Trent Alexander-Arnold, Fede Valverde i Cristiano Ronaldo. Spoko. I to mi się podoba. I macie tutaj pokazane, jak zagłosować na 12 Man Nominee w FC24. Tu macie typowo po punktach pokazane, że trzeba się logować na FC24 Ultimate Team, otworzyć player picka, potem wybrać gracza, który powinien wygrać i darmowe wypożyczenie i czekaj na zwycięzcę. Ale jaja, dobra. Jeszcze zlikowany Kante w wersji TOTY Flashback, oceniony na 90. A nie, to jest sam flashback N'Golo Kante. Ale jaja dopiero by były. Dobra, moi drodzy, to była mieć recenzja 18 drużyny Team of the Year, a ja odpierdzielam takie rzeczy, że no naprawdę ja nie mogę się doczekać TOTY dzisiaj, więc ja już się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!